I z numerem osiemdziesiąt dwa druga część peronu drugiego, czyli mamy dokładnie peron, spód i to jest ten peron drugi, tak? Pierwszy peron był ten, a drugi był ten. Też tutaj dałem oznaczenie murów. Przypomnę, że miałem nazwę jakąś ruską plus Tychy, ale ja sobie wydruk-, kuzyn mi wydrukował murów i sobie dałem murów. I tak wyglądają perony Eaglemoss. Ławeczki, to tam oparcia widzimy Shin Godzilla, reklama do kin, to rozkłady jazdy, schodki na dół, na przejście na drugi peron. I tak to właśnie peronki sobie wyglądają. Dwa perony. Pierwszy, drugi. I tutaj co mamy w osiemdziesiątce dwójce? O właśnie, tu jest drugi peron. Widzimy Ludmiłkę. Ludmiłka właśnie jest tutaj bardziej pokazywana i S T czterdzieści cztery. Tu widzimy zieloną. Znowu w gazetkach w Rosji jak się ukazywały, to zamiast tej zielonej S T czterdzieści cztery była niebieska M sześćdziesiąt dwa. Dokładnie biało-niebieska. Tu jest pokazane, jak robić te perony, jak sklejać, jak sklejać perony. Co do sekundy. Mamy szybkie koleje. Szybka kolej japońska. O. Trzeba będzie coś wymyśleć, coś pokazać na następnym odcinku, bo jest tylko przełącznik zwrotnicy. I mamy środek spalinowy T sześćdziesiąt, Rosja T sześćdziesiąt. Kluczowe fakty. Fajny spalinowóz T sześćdziesiąt. I teraz tutaj mamy, tak wygląda spalinowóz. Plakat środkowy T sześćdziesiąt z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku Z S S R.